Cześć, tu Magda z Wnętrza Zewnętrza. Dzisiaj opowiem Wam o materacach. Marka JYSK zaprosiła nas na wydarzenie związane z materacami. W związku z tym postanowiłam wykorzystać tę okazję i dowiedzieć się, a właściwie zrozumieć, czym te wszystkie materace się od siebie różnią. Jak patrzyłam na parametry dotyczące poszczególnych materacy, to widziałam tam różne rzeczy. Kokos, pianka taka, pianka owaka, sprężyny takie, sprężyny takie. I niektóre z tych elementów wiedziałam, co oznaczają, ale nie za bardzo wiedziałam, co to ma oznaczać dla nas. Na przykład włókna kokosowe. Wiadomo, co to są włókna kokosowe i widzimy na obrazku, w jaki sposób są zamieszczone w materacu. Ale po co właściwie one tam są? Jaką my mamy korzyść z tego, że mamy włókna kokosowe w materacu? Tego już zupełnie nie wiedziałam. To była dla mnie zawsze pewna czarna magia. Może dlatego, że sama mam bardzo dobry sen i świetnie się wysypiam. Przeważnie. <laughs> W związku z czym nie ma dla mnie takiego znaczenia, na czym śpię i nigdy nie zgłębiałam tego tematu aż tak bardzo. Ale teraz, teraz już dużo wiem. Zadałam tyle pytań, ile potrzebowałam i chętnie się z Wami podzielę tym, czego się dowiedziałam. Pewnie wiecie, że materace dzieli się na piankowe i sprężynowe. I, ważna rzecz, duża część sprężynowych też zawiera w sobie różne pianki. To nie jest tak, że tam jest już tylko sprężyna i koniec. Znaczy w tych podstawowych materacach to możliwe, ale większość tych, które są dostępne na rynku, to są takie hybrydy. Trochę pianek, trochę sprężyn. Warto o tym pamiętać. Więc skupmy się teraz na omówieniu poszczególnych elementów i zaczniemy od materacy sprężynowych. Podstawowe sprężyny, takie tradycyjne, Bonnell, mogą z czasem zacząć nie tyle wydawać dźwięki, co być słyszalne, gdy się uginają. Mają to do siebie, że gdy uginamy jedną z nich, to te, które z nią sąsiadują, też się uginają. W związku z czym materac nie dostosowuje się tak bardzo do naszego ciała, tylko tak sobie bardziej cały z nim pływa. Jeżeli dwie osoby leżą obok siebie, jedna jest cięższa, no to ta druga może się <laughs> trochę staczać na tą cięższą, bo sprężyny będą ciągnąć w kierunku tych, na które cięższa osoba naciska. Natomiast to już jest chyba coraz rzadsze rozwiązanie i coraz częściej stosuje się sprężyny w kieszeniach. Każda sprężyna jest w takim osobnym materiałowym woreczku, w takiej kieszonce właśnie. Kieszonka nie tylko wygłusza mm, sprężynę, także raczej nie powinniśmy nigdy słyszeć jakiegoś skrzypienia, ale też sprawia, że każda ze sprężyn działa osobno. I jak naciskamy na jedną, to ona nie powinna pociągać ze sobą pozostałych. Większość materaców sprężynowych to nie są same sprężyny, są tam również warstwy piankowe. Są to często takie hybrydy.
Gdzie mamy trochę sprężyn, trochę pianek. Taki też jest nasz materac, który tutaj widzicie za mną. Jakie mamy pianki? Po pierwsze, piankę termoelastyczną. Pianka termoelastyczna dostosowuje się do naszego ciała, co nazwa już trochę sugeruje, prawda? Dzięki temu też rozluźnia nasze mięśnie. Możecie też spotkać się z takim określeniem, że pianka zapamiętuje kształt naszego ciała i ja się trochę tego obawiałam, bo pomyślałam, ojej, a jak pianka zapamięta moje ciało, a potem ktoś inny będzie spał w tym miejscu, do tej osobie będzie niewygodnie, <laughs> prawda? Tak, no, logiczne się wydaje. Jednak nie chodzi o to, że pianka zapamiętuje tak na stałe już na zawsze do śmierci, tylko zapamiętuje na tę jedną noc, póki na niej leżymy. Jak wstaniemy, to ona po nawet kilku sekundach może już wrócić do pierwotnego kształtu. Jest też pianka poliuretanowa, która utwardza materac i pochłania trochę wilgoć. To ma szczególne znaczenie latem, kiedy jest gorąco i się bardzo pocimy w nocy. Możecie też w opisach spotkać piankę wysokoelastyczną i to też jest pianka poliuretanowa, ale o specjalnych właściwościach. Jest cięższa, ma w sobie więcej pęcherzyków powietrza, jest bardziej wytrzymała i znosi większe obciążenie, a jednocześnie jest bardziej elastyczna. Więc tak, omówiliśmy już trzy rodzaje pianek, ale one na pewno mają w sobie mnóstwo różnych podkategorii. Przecież mogą się też różnić grubością, kształtem. Czasem w piance mogą być nacięcia poprawiające jej elastyczność i to, jak się dostosowuje do naszego ciała. To też jest bardzo ciekawe. Sprężyny też różnią się rozmiarem na przykład, czy to będzie dużo małych sprężyn, czy mniej dużych. Więc tutaj to nie jest tak, że to są tylko dwie kategorie, tylko to są dwa rodzaje, a w ramach nich mogą być jeszcze różne mniejsze podkategorie. Wspominałam Wam już o włóknie kokosowym, więc może wróćmy do tego elementu. Włókno kokosowe jest bardzo twarde, bo to jest taka bardzo zbita masa, w związku z czym utwardza materac i poprawia jego wentylację. Włókno kokosowe przy materacach sprężynowych ma też ten plus, że nie musimy się obawiać, że jakaś sprężyna kiedyś nam się przez nie przebije.
Generalnie wolałbym materac piankowy, bo w dzieciństwie miałem sprężynowy i jak wylazła sprężyna, to miałem podrapaną całą nogę, więc tym razem wolałbym tego uniknąć.
Ciężko mi sobie wyobrazić, by jakaś sprężyna mogła przebić to włókno kokosowe. Ono jest takie naprawdę bardzo solidne. Co oznacza hasło siedem stref komfortu? Oznacza, że materac nie jest taki sam w każdym miejscu, tylko jest podzielony na strefy i na przykład strefa w okolicy naszych bioder jest trochę twardsza. Co ciekawsze jeszcze, te strefy są symetryczne, to znaczy, że możemy sobie obrócić materac I, i nie ma problemu, nie jest tak, że gdzieś jest góra, gdzieś dół i jak położymy w drugą stronę, to nagle jest problem. Tylko to jest wszystko takie bardzo uniwersalne. To są takie drobne udogodnienia, które mają nam pomóc, a <laughs> nie utrudnić życie. A obracać materac warto, bo dzięki temu zużywa się równomiernie i na dłużej nam starczy. Obracanie materaca to jedno, ale materac może być też dwustronny, więc obracamy nie tylko tak, że nasza głowa leży tam, gdzie wcześniej <laughs> leżały nogi, tylko że możemy leżeć na tym, co wcześniej było od strony łóżka. Nie wiem, czy to jest jasne. Czasem producenci zalecają obracanie materaca właśnie o, w ten sposób na lato albo na zimę, że któraś strona jest lepsza i to ma związek chyba głównie z tym wentylowaniem. I jednak mimo wszystko nie musicie się do tego stosować tak bardzo zero-jedynkowo, bo kluczowe jest to, żeby wygodnie Wam się na materacu leżało. Jeżeli jedna strona jest dla Was zdecydowanie wygodniejsza, no to nie ma sensu na siłę obracać na tą drugą. Jeżeli nie jesteście zdecydowani, czy chcecie bardziej miękki materac, czy bardziej twardy, albo teraz wolicie miękki, ale wiecie, że dwa lata temu woleliście spać na twardych, to dobrym pomysłem jest wybranie materaca, który właśnie jest taki dwustronny, gdzie z jednej strony jest miększy, a z drugiej twardszy. W ten sposób, jak zmienią Wam się za jakiś czas preferencje, nie będziecie musieli kupować nowego materaca, tylko po prostu ten swój obrócicie na drugą stronę. Teraz już wiecie, które części materaca za co odpowiadają i jak to właściwie wygląda. Natomiast to nadal nie wyjaśnia, jaki materac będzie najlepszy dla Was. Bo to, co powinniśmy zrobić zawsze przed zakupem materaca, to pojechać do sklepu i po prostu je przetestować i na tej podstawie wybrać materac najlepszy dla nas. Jedyna taka wskazówka, którą można wziąć pod uwagę, to to, że cięższe osoby powinny mieć trochę twardszy materac. Materac powinien dostosowywać się do naszego ciała, zwłaszcza tu na wysokości pleców. Jak leżymy na plecach czy na boku, to każdy fragment naszego ciała powinien przylegać do materaca, więc jeżeli zbyt lekka osoba położy się na zbyt twardym materacu, no to nie do końca ten materac się może odpowiednio ukształtować. I to wszystko. Powodzenia! Testowanie materaca w sklepie może być naprawdę fajną zabawą, więc zarezerwujcie sobie trochę czasu i miło spędźcie czas. Po więcej informacji odsyłam Was na bloga marki JYSK. Dam Wam link w komentarzu do świetnego artykułu, gdzie poszczególne elementy zostały opisane w bardzo przystępny sposób. A teraz już się z Wami żegnam. Życzę Wam udanego Sylwestra i widzimy się w nowym roku. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Do zobaczenia.
Zmieści się?
No, tutaj.
Ale jasno.